Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem, w lesie schowaj dla nas chłodny cień, przyjedziemy lada dzień. I witam Państwa ponownie w przedostatniej części naszych warsztatów Senior ma głos. Dzisiaj powtórzymy parę ćwiczeń wokalnych, ale również pośpiewamy sobie piosenkę. Tym razem letnia, słoneczna przygoda, czyli Lato czeka. Tuż po ćwiczeniach. Zapraszam. Pora na naszą rozgrzewkę. Pamiętajcie, że to, co robimy na naszych warsztatach, to jest tylko wstęp tak naprawdę do ćwiczeń wokalnych. Każdy z Was ma inny głos. Jeżeli przyjdziecie na takie zajęcia wokalne, e, Wasz trener wokalny, Wasz nauczyciel zawsze te ćwiczenia powinien dopasować do Waszego stanu głosu danego dnia. Te ćwiczenia, które Wam prezentuję, są najbardziej bezpieczne w tej formie, w jakiej możemy je wykonać na potrzeby naszego warsztatu. Taka rozgrzewka zawsze trwa troszeczkę dłużej niż te parę minut, które mamy na, w naszym filmiku, ale mam nadzieję, że każdy z Was wyciągnie z tych ćwiczeń coś dla siebie i może dzięki temu będzie chciał pogłębić swoją wiedzę na temat śpiewu, na temat emisji głosu i na temat ćwiczeń, do czego gorąco zapraszam. A teraz przypomnijmy sobie te podstawowe rzeczy, o których mówiliśmy od samego początku. Pamiętajcie o postawie, tak? Jeżeli śpiewamy na siedząco, pamiętajcie o tym, żeby ramiona były na dole, żeby nie podnosić tych ramion, nie chować uszu między ramionami. Pamiętajcie o tym, że dobrze jest patrzeć przed siebie, a nie wyciągać głowę do góry, czy chować ją nisko. Pamiętajcie o tym, że mostek musi być uniesiony, plecy proste. I pamiętajcie o tym, że nasz oddech jest bardzo ważny przy śpiewaniu i przy mówieniu. I że każdy z Was potrafi oddychać tak zwaną, ogólnie mówiąc, przeponą, bo ta przepona jest po prostu, każdy ją ma. Natomiast żebyśmy mieli świadomość jej pracy, zrobimy sobie dla przypomnienia znowu ćwiczenie. Pamiętacie nasze sy? Weźcie proszę głęboki wdech. Wyobraźcie sobie, że jesteście jabłuszkiem, gruszką i niech powiększy się wasza przestrzeń tłoczni brzucha, tak? Czyli jak najbliżej, najniżej bierzemy powietrze. Uwaga, wdech. Rośnie nam brzuszek. Wydech. Spada. I zrobimy dzisiaj to ćwiczenie na fy. Uwaga, wdech. I robimy fy. Jeżeli ktoś ma problem jeszcze z odczuciem mięśni brzucha, połóżcie sobie dłoń na tłoczni. Bierzemy wdech. Ręka się podnosi. Bierzemy wydech. I ręka opada. Jeszcze raz wdech. Robimy wydech. Nasza dłoń opada razem z tłocznią. Teraz zrobimy sobie to na przykładzie sy. Dobrze? Bierzemy wdech. Podnosi się nasza dłoń. Bierzemy wydech. I jeszcze raz wdech. I robimy wydech. Świetnie. Jeszcze dla przypomnienia nasze ćwiczenie relaksacyjne, które też Wam uświadomi naszą pracę oddechem. Dłoń przed naszymi ustami. Super. Bierzemy wdech, jak najniżej, jak najniżej. Powiększa się nam brzuszek i wydychamy sobie powietrze na przykład na O. Ciepłe powietrze? Mam nadzieję, że tak. Jeśli nie, to próbujcie, na pewno Wam się uda. Wdech. Pamiętajcie, że to od Was zależy, ile ćwiczycie. Pamiętajcie o tym, że jeżeli y, ćwiczycie nadmiernie oddech, to czasami może Wam się zakręcić w głowie, dlatego wtedy odpocznijcie, zróbcie sobie przerwę i wróćcie do ćwiczenia później. Ważne jest to, żebyście czuli, że możecie oddychać całościowo, czyli mamy ten pogłębiony oddech. Nie musimy podnosić ramion, żeby z tego oddechu korzystać. Fantastycznie. No to teraz przypomnimy sobie parę ćwiczeń wokalnych. Dobrze? Wrócimy do naszego balonika. Napinamy lekko policzki, tak jakbyśmy w te policzki właśnie nabrali powietrza i śpiewamy. Lekko nas swędzą usta, bardzo dobrze, powietrze idzie do przodu. I trzy, cztery. I teraz wy.
Bardzo dobrze. Świetnie. Dobrze. I balonik. Bu, bu. Brawo. Z balonika przechodzimy do bubu. Bu, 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 bu. Przypomnijmy sobie to ćwiczenie ze staccatem. Trzy, cztery. Bu, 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 bu. Widzicie, ruszają się policzki. Bu, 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 bu. I puszczam żuchwę. Bu, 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 bu. I teraz wy. Bu, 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 bu. Super. Bardzo dobrze. Brawo. A teraz zaśpiewamy sobie su, su. I łączymy tutaj staccato z legatem. Przypomnę Wam oczywiście. Su, su, su. Trzy, cztery. Su, su, su. Tak, powietrze do przodu. Su, su, su. Su, su, su. Bardzo dobrze. I su, su. Su, su, su. Su, su, su. Su, su, su. Im wyżej idę, tym bardziej opuszczam żuchwę. Super. Su, su, su. Su, su, su. Brawo, fantastycznie. I powtórzymy sobie jeszcze ćwiczenie, które nam pomoże jeszcze troszkę rozluźnić żuchwę, a które też pomoże nam popracować nad samogłoską O. No, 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 no. Uwaga, trzy, Cztery. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Tak jest. I delikatnie ruszamy żuchwą. No. No, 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 no. No, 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 no. Tak jest. No, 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 no. No, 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 no. Bardzo dobrze. I na zakończenie przypomnimy sobie jeszcze ćwiczenie dykcyjne. Masz, waść, maść. Uwaga, zaczynamy. Masz, waść, maść. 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 I już schodzimy. Otwieramy buzię. Masz, waść, maść. Fantastycznie. Mam nadzieję, że skorzystacie z tych ćwiczeń i wrócicie sobie do nich, kiedy tylko będziecie chcieli pośpiewać. Dziękuję Wam bardzo. Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem. W lesie schowaj dla nas chłodny cień, przyjedziemy lada dzień. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagoras, bądźcie zdrów. Do widzenia wam, canto cantare. Lato, lato mieszka w drzewach, lato, Lato w ptakach śpiewa, słońcu każe odkryć twarz. Lato, lato, jak się masz? Lato, lato, dam ci różę. Lato, lato, zostań dłużej, zamiast się po krajach włóczyć tu. Lato, lato, zostań tu. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagoras, bądźcie zdrów. Do widzenia wam, canto cantare. Jak, drodzy Państwo, rozgrzani, przygotowani? Po tej krótkiej emisji głosu zapraszam teraz na piosenkę. Lato, lato, lato czeka specjalnie dla Państwa. Tekst wyświetlać się będzie na dole ekranu. Zapraszam do wspólnego śpiewania. Piosenka nie jest trudna, więc na pewno wszyscy sobie Państwo z nią poradzicie. Uwaga! Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. I lato, lato. Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem. W lesie schowaj dla nas chłodny cień, przyjedziemy lada dzień. I już za parę dni, już za parę dni, za dni parę. Weźmiesz plecak swój i gitarę, pożegnania kilka słów, Pitagoras, bądźcie zdrów, do widzenia wam. Lato, lato mieszka w drzewach, lato, lato w ptakach śpiewa, słońcu każe odkryć twarz. Lato, lato, jak się masz? Lato, lato, dam ci różę, zostań dłużej, zamiast się po krajach włóczyć tu. Lato, lato, zostań tu. I już za parę dni, już za parę dni, za dni parę. Do widzenia wam, canto cantare. Teraz na koniec naszych warsztatów zapraszam panią Tereskę, panią Krysię i panią Basię, które wspólnie zaśpiewają specjalnie dla Państwa Lato czeka. Zapraszamy do wspólnej zabawy.
Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem. W lesie schowaj dla nas chłodny cień, przyjedziemy lada dzień. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagoras, bądźcie zdrów. Do widzenia wam, canto cantare. Lato, lato, mieszka w drzewach, lato, lato, w ptakach śpiewa, słońcu każe odkryć twarz. Lato, lato, jak się masz? Lato, lato, dam ci róże, lato, lato, zostań dłużej. Zamiast się po krajach włóczyć stóp, lato, lato, zostań tu. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagoras, bądźcie zdrów. Do widzenia wam, canto cantare.